Hej, hej, Mordimer się kłania, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie sagi o Akibie Rubinsteinie. E, I kontynuujemy oczywiście chronologicznie turniej w Karlsbadzie roku tysiąc dziewięćset siódmego e, i kolejny przeciwnik. I kolejnym przeciwnikiem będzie Richard Teichmann. E, Teichmann był Niemcem, e, jednym z najsilniejszych zawodników na świecie, według e, rankingów Chessmetrics e, numer osiem na świecie. Miał trzydzieści dziewięć lat, w tej partii będzie grał czarnymi i taki estymowany ranking to dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dwa. Akiba Rubinstein oczywiście już wiemy, numer pięć na świecie, dwadzieścia cztery lata, a i białymi rozpoczyna D cztery. Teraz, żeby dodać troszeczkę smaku, będę Wam podawał również komunikaty, które zostały później po analizie tej partii opisane przez Emanuela Laskera w, w jego magazynie, który nazywał się Lasker's Chess Magazine, i również kilka komentarzy Karla Schlechtera do tej partii, a, które opublikował w Deutsche Schachzeitung w tysiąc dziewięćset ósmym roku, czyli rok później. Mamy D pięć, skoczek F trzy, mamy E sześć, C cztery, skoczek F sześć, goniec G pięć, goniec E siedem, skoczek C trzy, skoczek B D siedem, mamy E trzy i mamy roszadę. I teraz hetman C dwa. Czy znacie może wariant hetman C dwa? Hetman C dwa jest nazywany wariantem Rubinsteina, chociaż nie Rubinstein e, grał pierwszy ten wariant. E, po raz pierwszy spotkał się z tym wariantem grając e, czarnymi przeciwko e, Frankowi Marshallowi. Frank Marshall to zagrał e, przeciwko Rubinsteinowi. E, Natomiast już wcześniej Emanuel Lasker pogrywał również te warianty, także e, natomiast Akiba Rubinstein oczywiście włożył najwięcej w teorię, dlatego no, jest to nazywany wariant e, Akiby Rubinsteina. E, I teraz Schlechter, pierwszy przypisek do partii C pięć, tutaj jest najlepszym ruchem, tak napisał Schlechter ponad sto lat temu. E, I nowoczesna teoria zgadza się, jest to najpopularniejszy ruch, e, natomiast my mamy B sześć. C D pięć, E D pięć, mamy gońca D trzy, ustawiamy taką baterię tutaj, goniec B siedem, również bardzo znany ruch i znany pomysł, ten goniec tutaj kontroluje E cztery, także we właściwym momencie czarne będą mogły tutaj sobie skoczyć, zaatakować w tym samym momencie tego gońca na G pięć, także no, jest to bardzo, bardzo prosty pomysł, który jest tutaj czasami egzekwowany w tym wariancie. I teraz jak bardzo elastyczny jest ten wariant, białe mogą wybrać cokolwiek. Najpopularniejszy, najpopularniejszy wariant to jest roszada, krótka roszada, ale można też zagrać długą roszadę. H cztery też jest bardzo znanym wariantem. Karl Schlechter proponował tutaj, żeby zagrywać wieżę D jeden. A wieża D jeden jest też bardzo ciekawa, dlatego że bardzo naturalnym ruchem dla czarnych będzie w pewnym momencie C pięć. I jeśli białe tylko wymienią tutaj te pionki, no to nagle ta wieża tutaj ożyje na linii D. Także no bardzo znany pomysł również. Natomiast Akiba Rubinstein po prostu roszuje. Roszuje, e, zrobi długą roszadę. Wieża jest również na D jeden, ale król jest na C jeden. Czyli no pomysł najostrzejszy wariant, gdzie czarne będą atakować na skrzydle hetmańskim, a białe na skrzydle królewskim. Mamy C pięć bardzo naturalnie i oczywiście H cztery. H cztery broni tego gońca w razie gdyby ten skoczek chciał sobie w pewnym momencie skoczyć na E cztery, także jest to bardzo naturalny ruch również. I w tym momencie Karl Schlechter zatrzymuje się na chwileczkę i pokazuje, że tutaj powinno się zagrać C cztery. C cztery z planem prostym A sześć, B pięć, później B cztery, zaatakować pozycję białych i tutaj szukać przewagi. Natomiast co ciekawe, rok później, czyli prawdopodobnie no, Richard Teichmann przeczytał ten artykuł Schlechtera, bo zagrał on właśnie w tej pozycji C cztery, ale no, Rubinstein był o wiele, wiele szybszy w ataku na pozycję króla. Natomiast tutaj w tysiąc dziewięćset siódmym mieliśmy wieża na C osiem, co Schlechter skomentował tylko, że jest to słaby ruch. Mamy króla na B jeden, czyli król się rusza z tej tutaj e, otwartej w przyszłości linii C. E, mamy wieżę na E osiem i teraz e, D na C pięć. I teraz w jaki sposób odbić tego pionka? Wygląda na to, że odbicie pionkiem będzie tutaj najlepsze, e, z czym nie zgadzał się Schlechter. Tutaj jest właśnie ciekawostka, że ten moment był analizowany przez wielu graczy, również przez Gary Kasparowa, także warto pochylmy się na chwileczkę. E, co mogłoby się wydarzyć? No Schlechter pokazuje, że białe mogą wymienić tego gońca za skoczka. Skoczek był obrońcą tego pionka, także skoczek F sześć i problemem będzie goniec C cztery. I będzie to bardzo, bardzo nieprzyjemne dla czarnych, a no bo oczywiście ten pionek tutaj jest związany. E, natomiast Gary Kasparow i wielu innych, e, którzy analizowali partię, a no pokazują, że hetman B sześć, poświęcenie tego pionka daje czarnym fajną inicjatywę za pionka, a Kasparow oczywiście był w tej kwestii no wielkim autorytetem. E, także co mogłoby się wydarzyć? Prawdopodobnie skoczek D pięć, skoczek D pięć, goniec D pięć, goniec D pięć, wieża D pięć i teraz co grać czarnymi?
C cztery. C cztery i jeśli białe na przykład zdublują wieżę, a no to C trzy. I to jest cały plan. A później B trzy i później A pięć, A cztery i tak dalej. Także jak widzicie, no czarne miałyby bardzo fajny atak na pozycję białego króla, a czarny król cały czas jest tutaj bardzo bezpieczny. Także za pionka no czarne miałyby bardzo fajną inicjatywę. A także wystarczyło brać właśnie pionkiem. E, tak również silniki tutaj rekomendują, żeby właśnie zabrać pionkiem. Natomiast mamy wieżę na C pięć, e, dużo naturalniejsze. E, I teraz skoczek D cztery. Piękna centralizacja skoczka. Ten skoczek no gdzieś się będzie wybierał. Już sobie tutaj kontroluje na przykład F pięć, może gdzieś B pięć. E, także coś tutaj trzeba wymyślić. I to jest właściwie krytyczny moment partii, bo czarne muszą znaleźć tutaj plan. Możesz pomyśleć, co zagrałbyś czarnymi, a i po ruchu czarnych również, co zagrałbyś białymi. E, także czarnymi mamy kilka re-, re-, rekomendacji. No, Emanuel Lasker, mistrz świata, ówczesny mistrz, e, świata, a napisał w swoim magazynie, że A sześć, B pięć powinno by gra-, być grane B cztery i zaatakować po prostu pozycję króla na skrzydle, e, hetmańskim. E, natomiast Karl Schlechter tutaj również wstawia komentarz, prawdopodobnie skoczek F osiem, no byłby bardzo fajny, ten skoczek dodatkowo by tutaj chronił H siedem. A, także w razie czego, gdyby ta bateria miała zacząć działać, to, to, to na pewno byłoby to bardzo, a, użyteczne. A później ten skoczek również mógłby sobie skoczyć na przykład na E sześć. Świetne miejsce dla skoczka. Także taki był problem. Najmocniejszy ruch w tej pozycji to jest H sześć i ten ruch został zagrany przez Borysa Spasskiego, ale dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Także on już był, e, no, w-, dość zaawansowany wiekowo, nie byłby t-, nie był to jego najlepszy czas, w którym grał, kiedy, kiedy grał z Bobby Fischerem. E, także dwadzieścia trzydzieści lat, e, n-, później. Natomiast, e, definitywnie Borys Spassky, no, wiedział już, że H sześć będzie tutaj bardzo dobrym ruchem, a no i zagrał on, on, em, w partii. Natomiast mamy skoczka na E cztery i skoczek na E cztery jest ruchem bardzo, bardzo słabym. To jest ten moment, e, w którym możesz właściwie sobie przemyśleć, co tutaj zagrać, e, białymi, żeby uzyskać przewagę. Co zagrałbyś tutaj białymi? E, Akiba Rubinstein zagrywa hetmana na E cztery i to jest najsilniejszy ruch w pozycji. Ten skoczek był tutaj bardzo niebezpieczny i po D na E cztery skoczek D na B pięć. I tutaj Emanuel Lasker skomentował właśnie, że dosłownie w kilku ruchach Rubinstein nie tylko zneutralizował jakiekolwiek możliwości atakujące czarnych, e, ale również kontroluje całą, e, całą szachownicę.
No, po pierwsze, jakie są, jakie są tutaj możliwości białych? Co białe mogą zrobić, w czym mogą zagrozić? Białe mogą skoczyć skoczkiem na D sześć, zaatakować wieżę i niebronionego gońca. Także no wygląda to bardzo, bardzo groźnie. Oczywiście goniec nie może zabrać, bo będzie tutaj e, no, atak na hetmana, także goniec jest związany. Skoczek jest tutaj również związany, także wygląda to no, dość bardzo, bardzo niebezpiecznie. Goniec A sześć jest wymuszone i Rubinstein od razu zagrywa hetmana na A cztery. E, czyli atakuje tego gońca. Następny ruch wymuszony, goniec B pięć, skoczek B pięć, a i teraz goniec B pięć. Mamy pionka na G pięć i tutaj jest taki następny krytyczny moment. Czarne da-, cały czas no, są w, w gorszej pozycji, natomiast mogą podjąć walkę. Po pierwsze wyeliminować tego pionka, hetman na G pięć, atakując tym samym skoczka na B pięć. Także nie ma problemu z tym, że ten skoczek wisi, no bo można sobie odbić drugiego skoczka. E, I czarne no nawet y, dostają jednego pionka ekstra. Oczywiście te pionki tutaj są zbyt słabe, żeby je wybronić, e, ale to była najlepsza opcja dla czarnych. Co by się tutaj mogło zdarzyć? Prawdopodobnie skoczek D sześć z atakiem na wieżę i wtedy wieża na E siedem, e, zaczęłaby po prostu bronić tego skoczka. Oczywiście hetman A siedem, tak jak powiedziałem, te pionki są słabe. Gdzieś czarne musiałyby sobie zrobić miejsce dla króla, no bo są jakieś tam motywy matujące na ósmej linii. E, wiadomo, że jest ten skoczek tutaj, który może zabronić, ale jeśli skoczka braknie, jeśli ta wieża zostanie gdzieś tutaj, em, poświęcona, no to mogą być tam również jakieś, jakieś maty, także bardzo to niebezpieczne. H sześć byłoby ważne. E, skoczek E cztery przez białe też no, dość nieprzyjemny ruch, natomiast czarne miałyby hetmana na F pięć, także skoczek byłby związany, najpierw by go trzeba jakoś, e, wybronić, także hetman A osiem z obroną i z szachem i po królu na H siedem F trzy. I teraz czarne mają cały czas bardzo fajny ruch, skoczek F sześć. Skoczek F sześć, no już jest, y, trzy atakujące figury na tego, na tego skoczka, także bardzo ciężko byłoby to bronić. Najlepsze, co białe w tej pozycji mogą zrobić, to oddać pionka G cztery. Grając G cztery, skoczek G cztery, oczywiście ten skoczek nie powinien być zabrany, no bo tutaj, e, ten skoczek będzie wisiał, e, ale raczej wieża D osiem i pozycja jest niesamowicie obosieczna, także bardzo ciężko tutaj, e, nawet znaleźć, e, jakieś, jakieś dobre rozwiązania dla obydwu stron. E, jest kilka tak skomplikowanych linii, że nawet już Wam nie będę pokazywał. E, chodzi tylko o to, że ten hetman G pięć i później ta wieża na, em, na E siedem, no byłyby bardzo ciekawym rozwiązaniem przez czarne i chyba jedynym możliwym. Natomiast mamy wieżę na E siedem od razu, blokujemy tego hetmana tutaj, także hetman nie będzie mógł tam się, e, udać.
E, I Akiba Rubinstein zagrywa wieżę na D cztery, czyli po prostu przygotowuje wieżę do zdublowania, atakuje od razu tego pionka na, na E cztery, dlatego mamy wieża A osiem, czyli no, ten skoczek nie jest już związany, będzie mógł się ruszyć. A i teraz mamy B cztery. B cztery, atak na tę wieżę. Czy ta wieża może odejść gdzieś tutaj na przykład, no nie wiem, zabrać tego pionka? Ten pionek naprawdę był bardzo, bardzo nieprzyjemny, kontrolował F sześć, także nawet nie można tutaj zagrać sobie F pięć. E, ale no nie byłoby to najlepsze, dlatego że białe mogą przerzucić wieżę na C jeden, a no i tutaj jest bardzo, bardzo groźny atak, jeśli czarne będą nieuważne. Właściwie ciężko znaleźć tutaj jakieś, e, jakieś kontynuacje. Chciałbym Wam tylko pokazać, że jeśli czarne będą grać tutaj beztrosko, no to mamy skoczka na D sześć, a i w następnym ruchu wieża C osiem i ten, ten hetman nawet nie może uciec teraz, bo wszystkie te pola białe są kontrolowane przez białe figury. Także no, to, to jest kompletna przegrana. Także dlatego mamy wieżę na C osiem przez Richarda Teichmanna, skoczek D sześć przez Akibę Rubinsteina i w tym momencie to jest ostatni moment, gdzie czarne, no czarne mają już bardzo trudną pozycję. Wieża C siedem, może wieża, wieża D osiem jest lepsza tutaj, a natomiast białe mają przepiękną, e, przepiękną kombinację tutaj. Też możesz spróbować sobie znaleźć, co zagrałbyś w tej pozycji. Nie jest to łatwe, ale jeśli znasz jakieś motywy kombinacyjne a, i lubisz e, te szablony, takie, takie właśnie motywy szachowe, no to prawdopodobnie to Ci się spodoba. A jeśli nie, no to po prostu popatrz na to. G sześć. Um, no i teraz tak, tym pionkiem zabrać, no nie byłoby to najlepsze, dlatego że no jeśli hetman tutaj razem gdzieś ze skoczkiem, to od razu śmierdzi na odległość, że to będzie bardzo zła kontynuacja. A H na G sześć jest najlepszym ruchem w tej pozycji, ale teraz hetman D jeden. Hetman D jeden, plan jest prosty, tutaj zdublować, a no i zaatakować na otwartej linii H. Jeśli czarne no będą chciały wymienić, co jest właściwie najlepszym ruchem w tej pozycji, no to białe mają kontynuację. Najsilniejszym ruchem tutaj, popatrzcie, jest wieża H osiem z szachem, król H osiem i teraz skoczek F siedem. Skoczek F siedem z atakiem na tę wieżę i z szachem. Także wieża F siedem, wieża D osiem i na koniec mielibyśmy hetmana na dwie figury i w dodatku umówmy się, że te pionki no nie są w najlepszej kondycji, nie są zbyt zdrowe, także będą świetnymi celami ćwiczebnymi dla hetmana, także nie powinny mieć białe tutaj problemów z wygraniem. Natomiast Richard Teichmann zagrał B pięć, B pięć i to jest moment, a, w którym możesz sobie zatrzymać ten film i znaleźć wygrywającą kombinację, a ja w tym czasie po prostu a, zrelaksuję się przy herbatce.
Ok, gotowy? Oczywiście wiele tutaj pomysłów wygrywa, natomiast po skoczku na C osiem Richard Teichmann po prostu zrezygnował. Także Akiba Rubinstein wygrał tę partię. Dlaczego zrezygnował? No jeśli weźmiemy hetmana, no to oczywiście mamy skoczka E siedem z szachem i później wieża D siedem i mamy dwie wieże i skoczka na hetmana, także białe tutaj wygrywają. E, a jeśli hetman na C osiem, no to po prostu hetman A siedem. E, I jest bardzo duży nacisk na tego skoczka. Skoczek nie może odejść, bo wieża za nim jest niebroniona, także hetman E osiem jest wymuszony, ale później no białe mo-, mogą teraz wygrać na wiele sposobów, na przykład zdublować wieżę, zaatakować tego skoczka. E, oczywiście skoczek może się wycofać, ale później na przykład hetman B sześć, a i tutaj wieża D osiem, no praktycznie łapie tego, tego hetmana. Hetman B sześć dlatego, żeby tutaj kontrolować po prostu C sześć, żeby ten hetman się gdzieś nie wymknął. E, I teraz tak, oczywiście jeśli skoczek na, na E sześć, no to mamy wieżę na D osiem, a i białe wygrywają hetmana za wieżę, także to jest jedna opcja. A jeśli F sześć, no to tutaj białe no nie będą miały takiej forsownej wygranej, ale ciągle wieża D osiem, hetman F siedem, a i po prostu białe mogą wygrać kolejnego pionka i, a, no i wygrać tę grę. Jeśli czarne chciałyby na przykład, nie wiem, zaatakować tego pionka na, na A dwa, jako, jakiejś kontrgry tutaj próbować, to wszystko jest zbyt wolne, hetman nawet może związać tego hetmana, wymienić hetmany i później z jakością więcej i w dodatku z tymi dwoma połączonymi pionkami oczywiście białe nie będą miały problemów, e, żadnych z wygraną. Dlatego no po tym ruchu jak grom z jasnego nieba skoczek C osiem, a Richard Teichmann po prostu zrezygnował. Także, e, to tyle na dzisiaj. Jeśli podobała Ci się te, ta partia, oczywiście klepnij łapkę w górę. Jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobała, klepnij łapkę w dół. A jeśli chcesz śledzić kolejne filmy i sagę o Akibie Rubinsteinie, e, no to subskrybuj i oczywiście nie zapomnij klepnąć w dzwoneczek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.